Cześć, ja nazywam się Maciej Moroz i dzisiaj podam Ci 6 sposobów na pozbycie się kompleksów. Jeżeli chcesz mieć większą pewność siebie, jeżeli chcesz mieć więcej odwagi, więcej siły, więcej asertywności i bardziej w siebie uwierzyć, to ten film jest z pewnością dla Ciebie. Ja jestem trenerem flirtu, podrywania i relacji od 2006 roku. Ja zauważyłem, że wielu mężczyzn ma ten problem, że mają właśnie niskie poczucie własnej wartości, głównie przez jakieś kompleksy. Skąd te kompleksy się biorą, to jest zupełnie inny temat. Ja się tym oczywiście zajmuję w ramach Akademii Flirtu, ale kluczową rzeczą jest to, żebyś zrozumiał, że są dwie przyczyny kompleksów, które powodują niższe poczucie pewności siebie i asertywności w działaniu z kobietami. Są dwa rodzaje problemów. Pierwszy problem jest związany z tym, że koncentrujesz się w zasadzie na, jakby to powiedzieć, wyolbrzymiasz swoje wady. Tak? Ja mam troszeczkę nos krzywy, nie wiem, czy to zauważyłeś, czy nie zauważyłeś, ale mógłbym to wyolbrzymiać, że Jezus Maria, jaki mam krzywy nos. I cały czas myśleć tylko o tym, tak? Czyli powtarzać to, jaki ja mam bardzo krzywy nos, a tak bardzo krzywego nie mam. Trochę może mi się zakola lekkie robią, tak, tutaj na głowie, ale mógłbym to wyolbrzymiać i patrzeć w to lustro i mówić, Boże drogi, jaki ja się robię łysy. Podobnie jak mi gdzieś pryszcz wyskoczy, koncentrować się na tym pryszczu, mówić, Jezus Maria, jakiego ja mam straszliwego pryszcza. Czy mój wzrost na przykład, ja mam jakieś 1,77 m, coś mniej więcej koło tego wzrostu i mógłbym patrzeć na swój wzrost i mówić, kurczę blady, jaki ja jestem niski, tak? W sensie porównując się z innymi, wyższymi ode mnie, stwierdzać, jak bardzo ja jestem niski, tak? Czyli wyolbrzymianie niektórych wad, jakby było w tym coś straszliwego. Tak samo jak niektórzy mają odrobinę więcej brzuszka i od razu już stwierdzają, że są nieatrakcyjną, grubą świnią, mimo że tak naprawdę wielu kobietom to nie przeszkadza, a niektórym nawet taki lekki misio bardzo by się podobał. Więc zwróć uwagę, to jest pierwszy powód wyolbrzymianie. Drugi powód, który jest, to koncentracja wyłącznie na negatywnych rzeczach, tak? Czyli nie to, że wyolbrzymiasz, ale też koncentrujesz się na tym. Jak myślisz o sobie, to widzisz głównie te cechy, które są mało atrakcyjne. I ja mógłbym, tak jak już mówiłem, o, jestem tutaj łysiejący, tak, a, mam duży nos i krzywy, tak, albo o, nie jestem taki wysoki, jakbym chciał być. Czyli, że jestem zbyt szczupły, ale z drugiej strony nie patrzymy, okej, może jestem szczupły, ale nie mam nadwagi.
Może jestem szczupły, ale nie jestem jakoś chorobliwie chudy. Poza tym są kobiety, które lubią szczupłych mężczyzn. Może nie mam 1,80 m, ale nadal jestem wyższy niż większość kobiet. Okay? Rozumiesz, co mam na myśli? Może i mam krzywy ten nos, ale przynajmniej dodaję to mojej twarzy charakteru, tak? I nadrabiam to moimi oczyma, którymi, wiesz, tak? Czy mam szelmowski uśmiech, który fajnie jakoś tam <laughs> współgra z twarzą, tak to nazwijmy. Więc żarty żartami, tak? Ale zobacz, jest wiele różnych rzeczy i to od twojej percepcji przede wszystkim zależy. Ja Ci teraz podam 6 sposobów, na które możesz zacząć zmieniać swoją percepcję. Oczywiście ona się nie zmieni absolutnie natychmiast w tym jednym momencie, kiedy tylko raz wykonasz to ćwiczenie. Ale jeżeli będziesz to robił ćwiczenia nieustannie, będziesz na nie patrzył, będziesz starał się spojrzeć z zewnątrz również na siebie, to ja Ci gwarantuję, że postępy będą niesamowite i Twoje kompleksy zaczną znikać, a zaczniesz o wiele bardziej doceniać to, co w Tobie jest atrakcyjne, a ewentualne wady będziesz akceptował. Więc nie przedłużając, do dzieła lecimy z tymi 6 rzeczami, które możesz zacząć robić, aby Twoje kompleksy znikły. Więc pierwsza rzecz to jest wypisz 100 swoich zajebistych cech. Jednym słowem 100 rzeczy, które dotyczą Ciebie, które są w Tobie fajne. To mogą być Twoje umiejętności, to mogą być Twoje osiągnięcia, to mogą być Twoje cechy, to może być coś z Twojego wyglądu, to może być coś z rzeczy, które umiesz, z rzeczy, które lubisz robić, czy coś, co jest w Twoim charakterze, albo coś, co się w życiu wydarzyło, albo to, co osiągnąłeś. Teraz tak, to nie muszą być wielkie rzeczy, bo często my patrzymy na siebie przez pryzmat, o, jak będę miał $1 000 000, albo jak będę przypakowany, to będę super. Tymczasem nigdy nie jest tak, że wielkość człowieka jest zbudowana na jednej rzeczy. Z reguły to jest zestaw różnych historii. Zadaj sobie pytanie, przejść przez całą swoją historię i zadaj sobie takie pytanie, czy są ludzie, którzy czegoś nie mają, co ty możesz mieć? Przykładowo, masz maturę? Niestety połowa społeczeństwa matury nie ma. Szczególnie jeżeli mówimy o starszych pokoleniach, teraz to tak 3/4, może trochę więcej ma maturę, tak? Ale nadal są osoby, które matury nie mają. Dla ciebie to może być oczywiste, że trzeba być maturę, bo taka jest twoja rzeczywistość. Ale są osoby, które matury nie mają. Być może ty studiowałeś. Czy to jest twoja cecha pozytywna? Tak. A więc napisz, że coś tam studiowałeś. Umiesz pomalować ściany w mieszkaniu? Umiesz wymienić gniazdko? Jest wielu mężczyzn, którzy nie potrafiliby się za to zabrać. To jest kolejna fajna, pozytywna cecha. Masz prawo jazdy, masz samochód? Super! To są kolejne punkty. Wielu mężczyzn czegoś tego typu nie umie. Możesz wypisać najprostsze rzeczy. Umiesz zrobić dobrą jajecznicę? Wielu mężczyzn nie potrafi gotować. Ba, są mężczyźni, którzy nie potrafią sobie koszuli wyprasować, czy zadbać o swój wygląd, dobrze się ubrać, chodzą w jakichś przedużych bluzach czy koszulach. Więc zobacz, to nie są rzeczy, które, to nie jest tak, że jedna rzecz będzie super, a reszta nie. Twoja zajebistość jest zbudowana z wielu różnych, drobnych, najmniejszych nawet rzeczy. Więc zacznij to wypisywać. Mam fajne poczucie humoru, ludzie mogą na mnie polegać, staram się być dobry, staram się być uczciwy, tak?
Staram się być kulturalnym człowiekiem, miłym, jak wchodzę do sklepu, powiedzieć dzień dobry, do widzenia, tak? Wiele osób tego nie robi, traktuje ludzi przedmiotowo. Więc wypisz sobie 100 takich różnych rzeczy, takich drobnych rzeczy, a zobaczysz, jak bardzo wartościową osobą jesteś. Ważne jest to, że możesz się gdzieś zatrzymać, zablokować. Wiele osób koło 30, koło 70 punktu ma często problemy, ale idź dalej, spróbuj podejść do tego z innej strony. Spróbuj przejść, przypomnij sobie swoje życie, jakie różne osiągnięcia miałeś po drodze, co ci się udało osiągnąć. Może w jakimś konkursie coś wygrałeś, może gdzieś miałeś na przykład, udzielałeś komuś pierwszej pomocy. To wszystko komunikuje i jest atrakcyjne, jest wartościowe, jest cenne. Więc zwróć na to uwagę, to mogą być nawet najdrobniejsze rzeczy, które składają się na twoją wartość. Druga kwestia, zacznij zwracać uwagę na swoje sukcesy. Nawet najdrobniejsze, nawet najmniejsze. My jesteśmy często nauczeni tego, żeby patrzeć w sposób negatywny na życie. Nasi rodzice często na nas patrzyli i mówili, o, dlaczego świetnie, że piątka, czemu nie szóstka, czemu czwórka, a nie piątka, tak? Więc zawsze było źle, zawsze było niedobrze. Zawsze coś było nie tak. Jak dostałeś pałę, to była awantura w domu, a jak dostałeś piątkę, to było no, tak ma być, tak? Widzisz, nie jesteś taki głupi. I tyle było pochwały, nie? Więc zostaliśmy nauczeni tego, żeby krytycznie patrzeć na siebie, szczególnie jeżeli twoi rodzice wychowywali ciebie właśnie, byli w stosunku do siebie mało tacy pozytywni, zachęcający, ciągle krytyczni. Że tu źle, tu byś lepiej zrobił, tu byś... Bardzo często to się bierze z pozytywnych intencji, bo rodzice chcą ci pomóc, żebyś ty był jeszcze lepszy, ale przez to, że ciebie nie zachęcają, uczą ciebie koncentracji na negatywnych rzeczach. I być może tak u ciebie jest, że nawet jak osiągniesz jakiś sukces, coś ci się uda, na przykład przełamiesz i podejdziesz, zagadasz do dziewczyny, która ci się podoba, mimo tego stresu, to zamiast gratulować sobie odwagi, próby i asertywności, dołujesz się, że nie wyszło, że dałeś dupy, że to było głupie, po co ci w ogóle próbować, przecież to nie ma sensu. I gdzie w ogóle z tym twoim ryjem, nie? Więc to jest właśnie druga rzecz. Zacznij zwracać na sukcesy. Trzecia rzecz. Zacznij dostrzegać drobne, pozytywne rzeczy, które dzieją się w twoim życiu. My często mamy coś takiego, że pewnie zauważyłeś, kupujesz nowy telefon, kupujesz nowy komputer. Jesteś podjarany przez tydzień albo i dwa. A potem wszystko się rozsypuje, nie? To się staje jak gdyby taką normą. Nie czujesz już tej radości z tego komputera. Zacznij czuć radość z tego komputera na co dzień. Z tej komórki, którą masz, która jest fantastyczna. Zacznij się cieszyć z tych zdjęć, z tych przyjaciół, których masz, że możesz z nimi zawsze porozmawiać, że możesz na nich liczyć. Masz rower, ciesz się tym rowerem, pojedź czasami na przejażdżki i pomyśl sobie, kurde, wiele osób nie ma tak fajnego roweru jak ja. Jeżeli masz mieszkanie, w którym mieszkasz, to pamiętaj, że jest wiele osób, które muszą mieszkać w mieszkaniu z kimś, które muszą mieszkać w pokoju z kimś, tak? A ty masz takie szczęście, że ci się udało, że masz całkiem dobrą, fajną pracę powyżej średniej, tak? Gdzie zarabiasz całkiem niezłe pieniądze. Może mogłoby być lepiej, ale jest całkiem fajnie, całkiem dobrze. Więc zacznij zwracać uwagę na te drobne rzeczy w twoim życiu, które są fajne. W twoim życiu, w twoich osiągnięciach, w tym wszystkim. A wtedy zaczniesz mieć również o wiele większe poczucie własnej wartości i twoje kompleksy zaczną znikać. Bo zobaczysz, że owszem, może być lepiej, ale tak naprawdę jest całkiem nieźle. Jesteś całkiem niezłą partią, która ma całkiem fajne życie. Czwarta rzecz. Pamiętaj również, mogło być gorzej. Jednym słowem, zachęcam Ciebie do tego, żebyś spojrzał krytycznie trochę na innych ludzi. I zauważ, że Ty się nie jąkasz, a inni się jąkają. Ty na przykład może nie jesteś specjalnie wysoki, ale jest wielu gości, którzy są niżsi od Ciebie. Może nie jesteś specjalnie dobrze zbudowany, ale są goście, którzy, nie wiem, garbią się i są trochę tacy przy kości, tak? Więc spójrz na innych ludzi, na ich wady, na ich niedociągnięcia, a potem zastanów się, dlaczego nie jesteś tak samo wyrozumiały dla siebie. Dlaczego mimo im wychodzi, nierzadko, tak? Mają jakieś dziewczyny, coś im się układa, więc nie jesteś wcale gorszy od nich. Możesz to zrobić, bo w tych, mimo że oni mają te wady, im wychodzi, tak? To tobie, mimo że tych wad nie masz, <laughs> to też się uda. Więc spójrz na to w ten sposób krytycznie trochę właśnie tak jakby na innych, pomyśl sobie, kurde, mogłem mieć o wiele gorzej. A nie właśnie, mogłem być głupszy, mogłem być brzydszy, mogłem mieć bardziej krzywy ten nos, mogłem stracić kiedyś oko, nie wiem, w jakimś wypadku czy cokolwiek tego typu. Więc spójrz na to w ten sposób taki pozytywny, że są goście, którym idzie w jakiś tam sposób pozytywny, którzy sobie radzą mimo o wiele większych problemów, czy są atrakcyjni, czy podrywają dziewczyny, mimo że są na przykład niżsi od ciebie, a ty, więc i ty możesz tak naprawdę to zrobić. Spójrz na to w ten sposób. Jak już mówimy o porównywaniu się z innymi, to oczywiście nie porównuj się z tymi idolami swoimi, a co oni są cudowni i tak dalej. Spójrz na nich oczywiście, niech Ciebie inspirują, ale spójrz na nich również szeroko, bo często patrzymy, o, ten gościu to jest taki zajebisty. Tymczasem spójrz krytycznie na tych swoich idoli. Czy to są na pewno osoby, które są aż tak fajne? Czy to są na pewno osoby, które są aż tak wartościowe? Czy to są na pewno osoby, które są aż tak inteligentne, aż tak cenne, aż tak dobrze wykształcone i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej? Wiesz, musisz spojrzeć krytycznie również na swoich idoli. Popatrz na ich wady, na ich niedociągnięcia, na ich rzeczy, które im nie wychodzą. Jeżeli jest ktoś, kogo doceniasz, na przykład podziwiasz go, jaki on jest świetny z kobietami, to zwróć uwagę, że on może czasami zbyt dużo pije, może pali papierosy, może czasami gada głupoty, tak?
Może jest ktoś, kogo podziwiasz pod kątem na przykład biznesowym, dajmy na to. Czy popełnia jakieś błędy, czy czasami nie potrafi dobrze zrozumieć tego, co się dzieje. No pomyśl przez chwilę. Tak, te osoby też mają wady. Więc patrząc na swoich idoli i dostrzegając, że oni są też tacy jak ty, tylko że mają trochę nadprzeciętne rezultaty w pewnych obszarach swojego życia, to dodaje niesamowitej wiary, niesamowitej odwagi, bo jakby nie patrzeć, no wiele, wiele gwiazd, wielu wspaniałych muzyków, wielu przedsiębiorców fantastycznych, no niestety, niestety też nie osiągają szczęścia we wszystkich dziedzinach. Czasami nawet w wielu dziedzinach są trudni do, że tak powiem, do zaakceptowania i do przejścia. No i szósta kwestia jest taka, żebyś zaczął przekraczać granice i cieszyć się z sukcesów. Jednym słowem, twoje kompleksy stracą na znaczeniu, kiedy zaczniesz działać mimo nich. Jeżeli masz na przykład kompleksy a propos swojego wyglądu i uważasz, że nie jesteś atrakcyjny dla kobiet, albo nie potrafisz rozmawiać z kobietami w sposób ciekawy i tu masz takie kompleksy, to zacznij chodzić na randki z dziewczynami, próbować z nimi rozmawiać i zobacz, że czasami ci to wychodzi. I to jest możliwe dla ciebie. Im więcej będziesz miał fajnych, pozytywnych rezultatów, im będziesz miał więcej fajnych, pozytywnych efektów, to tym lepiej będziesz się z tym czuł i tym bardziej uwierzysz również w swoją wartość. Więc przekraczaj te granice, ciesz się z tych sukcesów, które ci się udaje i staraj się również stanowić sam dla siebie większe wyzwanie i zastanawiać się, ty kurczę, może mi się wydaje, że ja taki jestem, sprawdźmy, może ja tak naprawdę jestem o wiele lepszy niż kiedykolwiek po prostu myślałem.
Dzięki za obejrzenie tego filmu mam dla Ciebie bezpłatny prezent. Ale zanim do niego przejdziemy, koniecznie daj mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał korzystając z przycisku poniżej i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Polub mojego fanpage'a na Facebooku, dołącz do naszej grupy o relacjach, a także zacznij mnie obserwować na Instagramie, gdzie też wrzucam dużo wartościowej wiedzy. Jeśli ten film Ci się spodobał, to podziel się nim ze znajomymi. Zapraszam Cię również na moją stronę internetową maciejmoroz.pl, gdzie znajdziesz dużo porad, kursy, konsultacje i szkolenia pod moim okiem. A jeśli chodzi o ten prezent, to w opisie pod tym wideo znajdziesz link, gdzie będziesz mógł pobrać przygotowaną przeze mnie niespodziankę, która stanowi uzupełnienie tego filmu. Kliknij w ten link teraz, aby bezpłatnie pobrać swój prezent. Dzięki raz jeszcze i do następnego!